Czy kiedykolwiek doświadczyłeś pokoju, który rodzi się z ciszy? Żyjemy w hałaśliwym, pośpiesznym świecie, pełnym oczekiwań. Nasze dni są wypełnione nieustannymi powiadomieniami, mentalnym hałasem, presją społeczną i niekończącym się dążeniem do zewnętrznej aprobaty. Mówimy za dużo, reagujemy za bardzo, ciągle się tłumaczymy, ale w głębi duszy pragniemy czegoś prostego i głębokiego, być szczęśliwymi w spokoju, w ciszy, we własnym rytmie. W mądrości buddyjskiej cisza nie oznacza braku dźwięku. To pełna obecność, to stan połączenia z samym sobą, z życiem i z tym, co naprawdę ważne. Prawdziwa cisza jest bramą do świadomości, równowagi i wewnętrznej wolności. To właśnie tej cichej przestrzeni rodzi się prawdziwe, spokojne i trwałe szczęście. Takie, które nie potrzebuje oklasków, nie zależy od zewnętrznych okoliczności i którego nikt nie może ci odebrać. W tym filmie zanurzę się w ośmiu potężnych naukach buddyzmu, które odmienią twoje postrzeganie świata, sposób radzenia sobie z emocjami i odnajdywania radości w najprostszych rzeczach. To lekcje o oderwaniu, obecności, współczuciu, akceptacji i mądrości, przekazywane przez mistrzów zen, którzy od wieków uczą nas, jak żyć z większą lekkością, jasnością i pełnią. Weź więc głęboki oddech, otwórz serce i pozwól sobie na ten moment introspekcji i samopoznania. A jeśli ten przekaz poruszy cię w jakikolwiek sposób, nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby nadal otrzymywać głębokie refleksje, buddyjskie nauki i przesłania, które koją duszę. Przygotuj się na cichą, ale potężną podróż. Być może na jej końcu nie będziesz musiał już nic mówić, bo twoje szczęście będzie już świeciło w ciszy, od wewnątrz. Prawdziwe szczęście nie hałasuje. Nie musi być wystawiane na pokaz, dzielone ani zatwierdzane przez kogokolwiek. Jest dyskretne, ciche i rodzi się w nas, gdy w końcu zrozumiemy, że nic zewnętrznego nie wypełni tego, co może zostać wypełnione tylko od środka. W przyspieszonym świecie, gdzie ekspozycja stała się walutą, a ego szuka oklasków na każdym kroku, nauczyć się być szczęśliwym w ciszy to niemal akt buntu, a zarazem głęboki wyraz mądrości. Szczęście, które krzyczy, często jest kruche. Prawdziwe szczęście to to, które trwa, nawet gdy nikt nie patrzy, bo opiera się na czymś znacznie solidniejszym, na samopoznaniu, akceptacji i pokoju z tym, kim jesteśmy. Cisza to nie brak życia, lecz pełna obecność. To w niej dostrzegamy wyraźnie niuanse naszych uczuć, to w niej goją się nasze rany, to w niej słyszymy to, co światowy hałas usiłuje zagłuszyć, naszą własną prawdę. Kiedy łączymy się z naszą wewnętrzną ciszą, coś w nas się zmienia.
Zanika pośpiech. Potrzeba przekonywania innych o naszym szczęściu lub sukcesie traci sens. Zaczynamy cenić to, co proste, dyskretne, przeżywane w sposób intymny i głęboki. Przestajemy opowiadać światu o każdej małej radości czy zwycięstwie. Nie dlatego, że coś ukrywamy, ale dlatego, że chcemy to chronić. Bo nie wszystko musi być ujawnione, by miało wartość. Piękno niektórych przeżyć polega właśnie na tym, że są przechowywane w nas jak rzadkie klejnoty. Buddyzm uczy nas, że umysł znajduje jasność dopiero wtedy, gdy ustaje nadmiar. Gdy milczymy, robimy miejsce, by usłyszeć to, co ego zagłusza, mądrość, która już w nas żyje. I to właśnie w tej ciszy uświadamiamy sobie, że nie potrzebujemy sceny, by świecić. Potrzebujemy jedynie obecności, świadomości, wdzięczności za to, co jest dokładnie takim, jakim jest. Żyjemy otoczeni oczekiwaniami, presją i porównaniami. Społeczeństwo wmawia nam, że musimy nieustannie coś udowadniać: szczęście, kompetencje, urodę, sukces. Ale prawdziwe szczęście nie potrzebuje pokazu. Nie potrzebuje filtrów ani podpisów. Dzieje się w prostych momentach, często niewidocznych dla oczu innych. Głęboki oddech po trudnym dniu. Spojrzenie pełne spokoju o poranku. Chwila ciszy, która wypełnia serce wdzięcznością. To właśnie to szczęście ma znaczenie. Takie, które nie zależy od oklasków ani aprobaty. Takie, które się czuje, przeżywa i za które się dziękuje. W ciszy. I im bardziej oddalamy się od potrzeby pokazywania, tym bliżej jesteśmy istoty tego, co naprawdę ważne. Uczymy się uśmiechać od wewnątrz, świętować bez rozgłosu, żyć z większą lekkością. Mówienie mniej to także ćwiczenie pokory i mądrości. Często mówimy za dużo, próbując wypełnić pustkę, której nawet nie byliśmy świadomi. Chcemy być usłyszani, uznani, zaakceptowani. Ale im więcej mówimy, tym mniej słyszymy, tym mniej czujemy. Nadmiar słów odbiera przestrzeń introspekcji. Buddyzm uczy, że właściwa mowa to jeden z filarów wyzwolenia. A właściwa mowa zaczyna się od ciszy, od pauzy, od świadomego wyboru, co powinno, a co nie powinno być powiedziane. Dzieląc się wszystkim przez cały czas, osłabiamy wartość naszych doświadczeń. Niektóre przeżycia rozkwitają tylko wtedy, gdy są pielęgnowane z czułością w sercu. Nie wszystko musi być wyjaśnione. Nie wszystko musi być zrozumiane przez wszystkich. Jest tym spokój i piękno w życiu bez ogłaszania, w czuciu bez udowadniania. Cisza jest delikatną tarczą, która chroni to, co w nas najświętsze. A chronienie naszego wewnętrznego spokoju jest dziś aktem odwagi. W świecie pełnym hałasu, presji i zakłóceń, utrzymanie równowagi to codzienna praktyka. Ale gdy uda nam się pielęgnować tę wewnętrzną przestrzeń spokoju, wszystko wokół się zmienia.
Reagujemy spokojniej, mniej oceniamy, więcej słuchamy. Cisza staje się bezpieczną przystanią, źródłem niewidzialnej, lecz niezwykle potężnej siły. A gdy ten pokój jest prawdziwy, rozprzestrzenia się. Ludzie to czują. Nasze gesty stają się bardziej łagodne, spojrzenie pełne współczucia, energia łagodniejsza. To nie jest bierność, to obecność, dojrzałość emocjonalna, mądrość stosowana na co dzień. Nie musimy już udowadniać, że jesteśmy w porządku. Nie musimy usprawiedliwiać naszej radości. Ona po prostu jest żywa, wibrująca w ciszy. Bycie szczęśliwym w ciszy to rzadki i cenny dar. To wtedy, gdy stąpasz lekko, nawet pośród chaosu. Gdy w ciszy świętujesz zwycięstwa i w ciszy przyjmujesz ból. Gdzie rozumiesz, że to, co inni myślą lub mówią, nie zmienia twojej istoty. To, co naprawdę czujesz, jest tym, co się liczy. Życie przestaje być rywalizacją, staje się drogą odkrycia. Każdy dzień to nowa szansa, by zanurzyć się głębiej w siebie. A z czasem dostrzegasz, że do szczęścia nie potrzeba wiele. Prostota uwalnia cię od ciężaru pozorów. Cisza na nowo łączy cię z tym, co istotne. A wdzięczność zamienia każdą chwilę w cud. Dlatego jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, zapisz się teraz na kanał. Tutaj mówimy o tym, co naprawdę ważne. Bez pośpiechu, bez masek, bez hałasu, tylko z prawdą, świadomością i spokojem. Wyruszmy razem tę przemieniającą podróż, gdzie szczęście nie musi być pokazywane, tylko odczuwane, w ciszy. Bo w końcu najczystsze szczęście nie robi widowiska. Szepcze w nas każdego dnia, delikatnie prowadząc nasze kroki. A ten, kto nauczy się je słuchać, znajdzie skarb, którego świat nie może ukraść. Szczęście, które rozkwita w ciszy, nie jest celem do osiągnięcia, to stan obecności, sposób życia, codzienny wybór. Nie przychodzi z fajerwerkami ani wielkimi obietnicami. Objawia się w przerwach, świadomych oddechach, w sposobie, w jaki uczy się przyjmować każdą chwilę z życzliwością. Kiedy przestajemy walczyć z tym, co jest, i po prostu akceptujemy przepływ życia, odkrywamy ulgę, której nie da żadna zewnętrzna zdobycz. Akceptacja to nie rezygnacja, to mądrość. To dostrzeganie rzeczy takimi, jakimi są, bez maskowania i mimo to wybór lekkiego, wdzięcznego i pełnego wiary kroku. Cisza uczy nas zaufania. Gdy w środku jest spokój, nawet to, co na zewnątrz wzburzone, traci moc, by nas wytrącić z równowagi. Prawdziwy pokój nie zależy od idealnych okoliczności. Rodzi się z tego, jak wybieramy reagować na świat. Rośnie, gdy decydujemy się nie podsycać niepotrzebnych konfliktów. Gdy stawiamy na zdrowie psychiczne, zamiast na wygrywanie pustych kłótni. Gdzie rozumiemy, że nie musimy mieć racji, musimy być w pokoju. Cisza to most między hałasem świata a głosem naszego serca. Łączy nas z intuicją, jasnością i istotą. I w tym procesie ponownego połączenia odkrywamy, że wszystko, czego zawsze szukaliśmy na zewnątrz, mieszka już w nas. Radość, którą projektujemy w przyszłość, oklaski, których pragniemy, uznanie, którego szukamy, wszystko to rozpuszcza się, gdy czujemy pełnię teraźniejszości. Niczego nie brakuje. Umysł kłamie, mówiąc, że potrzebuje więcej. Serce wie, że już ma. Żyć tak to żyć z mądrością. Przestać się porównywać, spieszyć i obciążać. Dać miejsce prostocie, naturalności, prawdzie. Piękno życia kryje się między wierszami. W momencie, gdy przestajesz, by obserwować niebo. W chwili, gdy słuchasz muzyki i pozwalasz łzie płynąć bez lęku. W ciszy dzielonej z kimś, kogo kochasz. W tych małych subtelnościach mieszka wielkość istnienia. Praktyka ciszy zaprasza nas też do obserwowania własnych myśli z większą jasnością. Ile razy mówimy tylko po to, by wypełnić pustkę? Ile razy używamy słów jak tarczy, rozproszenia lub maski? Cisza konfrontuje nas. Nie pozwala uciekać. Pokazuje nas samych bez filtrów. I to może być na początku przerażające. Ale to właśnie w tej konfrontacji dzieje się prawdziwe wyzwolenie. Uczy się przyjmować siebie, leczyć, odbudowywać. Cisza jest lustrem. A gdy masz odwagę naprawdę się zobaczyć, rodzi się nowa wersja ciebie, lżejsza, bardziej świadoma, prawdziwsza. Życie w ciszy nie oznacza izolacji od świata. Wręcz przeciwnie, to być tak bardzo połączonym ze sobą, że nie gubi się w niepotrzebnym hałasie. To uczestniczyć w życiu z większą obecnością i intencją. Mówić, gdy trzeba, i milczeć, gdy cisza jest mądrzejsza. Wybierać słowa z troską, jakbyś ofiarowywał kwiaty. Słuchać innych naprawdę, bez pośpiechu, by odpowiedzieć. Być kanałem pokoju, gdziekolwiek jesteś. Spokój się rozprzestrzenia. Zaraża, przemienia. I, i wszystko zaczyna się, gdy pokornie postanawiasz dbać o swój własny wewnętrzny ogród. Chronić pokój to zobowiązanie. To codziennie budzić się i pamiętać, że twoje dobro jest ważniejsze niż zadowolenie innych. Że twoja energia jest święta i nie powinna być marnowana na to, co oddala cię od samego siebie. Czasem cisza to niewypowiedziane z miłością. To granica stawiana bez agresji. To sposób powiedzenia: szanuję siebie i wybieram pokój.
A gdy naprawdę wybierasz siebie, świat odpowiada. Relacje się zmieniają, połączenia stają się prawdziwsze, bóle szybciej się rozpuszczają, czas zdaje się zwalniać. Zaczynasz żyć w innym rytmie, bardziej zgodnym z twoją duszą. Jeśli dotarłeś aż tutaj, jeśli te słowa rezonują w tobie, zapisz się na kanał i kontynuuj tę podróż z nami. Bo tutaj idziemy powoli, ale pewnie. Szukamy sensu, wymieniamy ciszę na mądrość. Dzielimy się tym, co naprawdę ważne. Może jesteś zmęczony pędem, próbami zadowolenia innych, gubieniem się w wymogach świata. Może, jak wielu z nas, szukasz schronienia. Wiedz więc, że to schronienie już istnieje. Mieszka w tobie. I wszystko zaczyna się, gdzie przestajesz. Oddychasz, milczysz i słuchasz najważniejszego głosu ze wszystkich, swojego własnego. Na koniec pamiętaj, że prawdziwe szczęście nie musi być wyjaśniane, bronione ani wystawiane na pokaz. Ono po prostu jest. Jest odczuwane, przeżywane, przyjmowane w ciszy. Kiedy przestajemy szukać na zewnątrz, odnajdujemy je w sobie. Kiedy przestajemy czekać na idealny moment, odkrywamy, że teraz jest wystarczające. Kiedy uciszamy hałas umysłu, słyszymy wyraźnie to, co serce zawsze wiedziało. Cisza to coś więcej niż brak słów, to żywa obecność. To właśnie tej ciszy ustanawia się pokój, odpoczywa dusza i rozkwita prawda. Szczęście rodzące się z ciszy jest trwałe, spokojne i odporne, bo nie zależy od zmiennych fal świata. Pochodzi z miejsca, którego nikt nie może dotknąć, ukraść ani wymazać. Życie nie musi być spektaklem. Radość nie potrzebuje reflektorów. Prawdziwa miłość nie musi być pokazywana. Wszystko, co prawdziwe, głębokie i wieczne, dzieje się w intymności, w ciszy przebudzonego serca. A gdy odnajdujesz to miejsce w sobie, zdajesz sobie sprawę, że nigdy nie byłeś zagubiony. Byłeś tylko daleko od domu. A powrót do środka jest w rzeczywistości jedyną drogą, która zawsze miała sens. Niech nauczysz się pielęgnować ciszę jak sanktuarium. Niech pozwolisz sobie uśmiechać się bez świadków. Niech odkryjesz wielkość życia w pokoju, nawet pośród chaosu. Niech twoje szczęście będzie twoje, wolne, lekkie, dyskretne. I niech rozkwita dzień po dniu, nie potrzebując hałasu. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoją duszę, zapisz się na kanał. Tutaj bierzemy głęboki oddech, zwalniamy tempo, słuchamy sercem i idziemy razem, spokojem, prawdą i świadomością. Szczęście jest bliżej, niż myślisz. I często ono szepcze. Niech będziesz miał odwagę je usłyszeć. Ucisz się, poczuj, bądź wdzięczny, żyj. Reszta to tylko pokój.